Hej, witajcie ponownie. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym połączymy tak jakby makijaż glam z testem nowości kosmetycznych z drogerii. W sumie to nie będą takie nowości stricte, które pojawiły się dopiero co, tylko to są też nowości u mnie w kosmetyczce, ale jeszcze bardzo ważny punkt, te kosmetyki, które dzisiaj użyję, znajdziecie na promocji do minus pięćdziesiąt procent, jeśli dobrze pamiętam, w drogerii ym, Rossmann. I jak sprawdzałam, przygotowując się do tego filmu, to te kosmetyki jeszcze będą na promocji do trzydziestego listopada. To jest promocja na Black Friday, no powiedzmy Black Friday. One były przez dwa tygodnie promocji od szesnastego do trzydziestego listopada, więc to będzie taki połączony film z testem nowości, z makijażem, kosmetykami drogeryjnymi i dodatkowo zrobiłam sobie wyzwanie, żeby zrobić makijaż najtańszymi kosmetykami z drogerii, z promocji. Więc sobie to wszystko potem podliczę, napiszę Wam albo w opisie tutaj w filmie, albo pod spodem. Zostawię Wam też linki do tych kosmetyków. Ja sobie tak przejrzałam właśnie strony internetowe, wszędzie są jakieś promocje na, z okazji Black, Black Friday. Jedni mają Black Week, inni mają Black Month, inni, nie wiem, jeszcze jakieś różne dziwne promocje. Wszystkie drogerie mają swoje promocje i warunki. I na początku myślałam, żeby zrobić sobie połączony film z kosmetykami z Hebe, z Rossmanna i jeszcze z Super-Pharm, ale myślę, nie, no co za dużo to niezdrowo, skupi, skupię się tylko na Rossmannie. Tam najczęściej też kupuję. No i też dużo kosmetyków jeszcze nie przetestowałam z Rossmanna, a mam je w szafie i jeszcze nie użyłam. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Ja jestem bardzo ciekawa, co mi z tego wyjdzie. No i co? Zapraszam do oglądania. Na początek zacznę od podkładu, bo nie mam żadnej bazy. Też jakoś nie chciałam się skupić na żadnych bazach. Podkład, który mam już u siebie dosyć dawno, ale jeszcze nie miałam okazji w ogóle go użyć, to Lovely Camouflage Foundation i on też właśnie teraz jest, wszystko jest na promocji, które, co będę dzisiaj używać, zaklejony, jeszcze go nie używałam. I tak jak mówiłam, postaram się na sam koniec wszystko podsumować. Ile ten makijaż tak naprawdę wyszedł. Ja obstawiam, że ten makijaż więcej niż sto pięćdziesiąt złotych nie będzie kosztował. Więc jak na full make-up No to wydaje mi się, że to jest spoko kwota, no nie? Ja jeszcze y, trochę po głosie y, słychać, że jestem chora. Znowu byłam chora. Odcień y, mam nude. Nie wiem, czy to jest dwójka. Także to nie jest najjaśniejszy. I bardzo dobrze, bo jakbym teraz użyła jedynki, to chyba bym była blada jak ściana. Ten podkład ma być po prostu podkładem o wysokim stopniu krycia. Pozostawia idealną, gładką, matową przez wiele godzin skórę. Bardzo lekka formuła. No dobra, zobaczymy. Tak naprawdę nie wiem, jakie są opinie na temat tego podkładu. Pierwszy raz go używam. Zapachu jakiegoś nie ma mocnego. No ale co mogę już na wstępie powiedzieć, takie pierwsze wrażenie, no to widać to krycie. A akurat jestem um, bardzo ciekawa, jak ten test wyjdzie, bo tak, na, tak jak mówiłam na wstępie, to są kosmetyki, które um, tak fajnie się złożyło, że są na promocji. Dobra, ja już powiedzmy, że y, rozblendowałam ten podkład. Ma takie dosyć satynowe wykończenie na razie na mojej buzi. Przykrył, ale to nie jest stuprocentowe takie krycie. Przebijają jeszcze jakieś niedoskonałości, na pewno przy dwóch warstwach byłoby super. Trochę widać go na policzkach, tak trochę osiadł i na brodzie. To też chyba trzeba uważać na suche skórki przy tym podkładzie. Jedziemy dalej. Korektor, który mam już bardzo długo i jeszcze go nie wypróbowałam, jest to Forever Better Skin od WIBO. Ja mam odcień numer jeden. Nie wiem, ten odcień zdecydowanie będzie dla mnie za jasny, tak nie wiedziałam za bardzo, po który odcień sięgać, numer jeden, ale też słyszałam, że one po prostu ciemnieją, więc no też dlatego wzięłam taki odcień. Bardziej się skupiam w takiej okolicy Doliny Łez. Widać, że ciemnieje, jeszcze nawet nie jest rozblendowany. Dobra, może nie będę tyle gadać. Dosyć ciężkie opakowanie, powiem Wam, a tu jest tylko sześć mililitrów. Wiecie, nie, nie jest też dobrze brać najjaśniejsze jednak odcienie korektorów, bo właśnie zauważyłam, że one wtedy nie dają tego zamierzonego efektu, że ta okolica jeszcze bardziej jest podkreślona, cienie nie są zakryte. Dzisiaj, kurde, wiecie co, nie użyłam mojego sprawdzonego kremu pod oczy. Wzięłam jakąś próbkę, yy, wykorzystałam. Tak nie będę za bardzo wjeżdżać pod same oczy, tutaj na powieki, tylko żeby właśnie zakryć tą dolinę łez. Oj, takie kryjące podkłady to nie są <laughs> dobre, jeśli akurat yy, macie katar, tak jak ja teraz. No dobra, nie wygląda najgorzej, powiem Wam. Jeszcze trochę tu.
Korektor nie wygląda najgorzej i jak na razie nie wszedł mi w zmarszczki. I szybko sobie teraz przypudruję pudrem z Lovely Cooking Time Loose Powder Baking and Setting Powder. I ja właśnie go użyję tak, że go trochę, ten korektor zbejkujemy. I od razu biorę i bejkuję. No jestem ciekawa, czy on się w tej wersji sprawdzi. Nie mam żadnego dedykowanego pudru pod oczy z Rossmanna. I tak jak sprawdzałam, ym, żaden nie był w promocji. Dobra, przypudruję od razu całą twarz. I jeszcze tylko tak omiotę. I zdejmę już ten baking. Ale nie chcę go za dużo mieć. Tak naprawdę teraz nie wiem, czyja to jest wina. Czy tego pudru. Może być, że ten puder zawinił, bo ja teraz y, mam tak suchą skórę. No właśnie tak to jest, jak się testuje nowe rzeczy. Muszę dołożyć jeszcze trochę podkładu na żuchwę. Dobra, pod oczami nie wygląda najgorzej ten korektor razem z tym pudrem. Naprawdę musi być dobrze nawilżona um, ta cera, ale tutaj na czole coś mi się nieładnego dzieje. To jak już twarz jest przypudrowana, to zrobimy sobie brwi. I w promocji na stronie e, Sephory, chciałam powiedzieć, na stronie Rossmann jest żel do brwi, żel do brwi EVELINE Brow and Go. Ja mam w odcieniu teraz aktualnie zero pięć Taupe. Ja sobie ten żel teraz znowu dokupię, bo on jest przegenialny. I to jest chyba jedyna praktycznie, dobra, dwie rzeczy z tego zestawienia, które totalnie uwielbiam i polecam Wam serdecznie. To jest idealny odcień dla moich brwi. Właśnie się z, z moimi włosami super komponuje. Ja niestety jakieś luki muszę jeszcze sobie wypełnić, ale no ten żel jest genialny. Najlepszy żel z kolorem, jaki kiedykolwiek miałam. No i ten kolor. Kredka z WIBO Feather Brow Creator. Ja mam w odcieniu, szczerze Wam powiem, o, jest soft brown. Dopiero tutaj jest na wieczku nazwa. Nie wiem, jaki ten odcień będzie dla mnie. Gdzieś go kiedyś kupiłam, teraz widziałam, że jest w promocji. I fajnie, że on ma tutaj taką spiralkę. No ja na razie jej nie będę używać, bo sobie dopiero co wyczesałam brwi. Ale sprawdzimy kolor. Zobaczymy, czy to będzie jakiś fajny. Moją ulubioną kredką teraz jest też Eveline. Kolor, no mo-, może być, nie jest najgorszy.
Ale on jest dosyć ciepły. Tą, co ja używam aktualnie, to ma kolor bardziej taki właśnie taupe. No nie, no ta trochę ma y, odcienie takie ciepławe. Fajnie się nią maluje, ale to nie będzie odcień mój ulubiony kredki. No dobra, brwi jakoś dopracowałam. Nie będzie to moja ulubiona kredka do brwi. I ten puder też mi się coś tu już nie za- zaczyna nie podobać. Wszystko sucho wygląda. Dobra, przejdziemy teraz do konturowania. Bronzer oraz rozświetlacze z NAM. Ja mam w odcieniu zero cztery W Warm Nude i rozświetlacze. Tutaj ym, mam w odcieniu ten bardziej złoty, to jest numer dwa, a ten taki bardziej różowawy to jest numer jeden. Także ja tej palety dzisiaj użyję. I specjalnie wzięłam ym, te bez opakowania, bo one akurat są w cenie dziewięć dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę fajna cena. I wezmę sobie taki większy pędzel do konturowania. No i najpierw ten bronzer. Boże, jak to się sypie. Wezmę jeszcze jakiś mniejszy pędzel do konturowania, żeby... Zobaczcie, jak to wygląda. No to jest po prostu... On jest tak lotny. Jego jest naprawdę dużo na y, pędzlu. Wszystko musiałam sobie tutaj odtrzepać. Róż, który jest bardzo fajny. Feel the Blush zero jeden Peony od Eveline. Matowy róż. Bardzo ładnie wygląda. I rozświetlacz NAM i wezmę ten, ten bardziej różowy. To był chyba odcień numer zero jeden, jeśli dobrze pamiętam. Też się sypie. To też jest taki właśnie mega, mega lotny rozświetlacz. Oj, taki, taki różowy. Dobra, spróbuję na drugą stronę ten złoty. Oj, ten jest zdecydowanie ładniejszy. Tak wygląda ten różowy, a tak ten złoty. I teraz sobie wszystko tu wymieszam, żeby było symetrycznie. Ale rozświetlacze są mega. Tylko szkoda, że takie suche, ale moc jest. Dobra, zostały nam oczy i do oczu chciałabym wypróbować Color Tattoo z Maybelline. Ja mam tutaj odcień Front Runner. To jest bardzo taki perłowy, jasny beż, ale on jest mega tłusty.
Kupiłam sobie ponownie odcień On and On Bronze. On był kiedyś naprawdę moim ulubieńcem. I chciałam sprawdzić, czy jakoś ta formuła jest inna. Pierwsza warstwa, ona jest mega taka intensywna, ale jak ja już zaczynam go rozklepywać na boki, to on się zaczyna y, ważyć. Ja też nie chcę jakoś dzisiaj mega szaleć z makijażem oczu. No, on się właśnie waży z korektorem. Nie wiem, co, są za tłuste po prostu. Za tłuste. Może trzeba je po prostu użyć na jakieś, jakąś nieprzypudrowaną powiekę. Dobra, ale posłuży mi to może jako baza. To już wyschło i wygląda <laughs> tragicznie. Ale na ten cień kremowy z Maybelline nałożę cień foliowy z NAM Water Foil Eyeshadow. Ja mam zero cztery Shimmer Fusion. I wezmę po prostu, nałożę palcem, ale pigment jest niezły. Zobaczcie, jak to błyszczy. Może to coś uratuje. Ja właśnie dzisiaj bym chciała taki błyszczący, delikatny makijaż. I sobie to tak rozblenduję na boki, żeby on taki najsilniej błyszczący był na środku i tak się rozchodził na boki. I teraz tak, wezmę jeszcze syntetyczny pędzel i ten rozświetlacz, ten różowy taki, i dam go w wewnętrzny kącik. Zostały tylko już rzęsy. I mam tutaj tusz do rzęs z EVELINE Volume Celebrities Mascara. I ona bardzo pogrubia rzęsy. Fajny daje efekt. To jest naprawdę jedno maźnięcie i te rzęsy są już pomalowane i pogrubione ekstra. I fajna ma szczoteczkę naprawdę, silikonowa i ona jest w takim kształcie jakby klepsydry. I na usta też nowość z Eveline Diamond Glow Lip Luminizer, no właśnie też z promocji i z tego co pamiętam, ja kupiłam odcień numer cztery, ale przez to, że opakowanie zdjęłam, to już tutaj żadnej, żadnego numerku nie ma. No i to jest po prostu taki błyszczyk. Przejadę sobie jeszcze kontur bronzerem z Lovely, to jest Milk Chocolate, tak na szybko na koniec. Bo kiedyś też go bardzo lubiłam i też jest właśnie teraz na promocję, go tutaj sobie wyciągnęłam, żeby sprawdzić, jaki on jest. I ten bronzer ma, powiedzmy, całkiem inną konsystencję.
Ostatni krok w dzisiejszym makijażu to będzie mgiełka. Mgiełka z NAM i ona też jest w promocji NAM Pro Setting Spray. Mam nadzieję, że to mi coś uratuje ten makijaż, bo z tej strony naprawdę to bronzer razem z podkładem i pudrem wygląda jak... Z tej strony nie, ale z tej to wygląda jak błotko jakieś. Ok, tak prezentuje się gotowy makijaż wykonany najtańszymi kosmetykami z promocji na Black Friday, powiedzmy, z drogerii Rossmann. I to, co mogę Wam powiedzieć na sam koniec, to jednak ta mgiełka z NAM uratowała sprawę. Z-, spryskałam całą twarz mgiełką. Od, odrobinę jej dałam na czubek gąbki, odcisnęłam nadmiar i tak delikatnie sobie poprzykładałam w te miejsca, które wyglądały tragicznie. I powiem Wam, że to teraz wygląda świetnie. Zaczynając od tego podkładu, on jest dosyć taki lejący i wygląda naprawdę świetnie na twarzy. Ma taką satyn, takie satynowe wykończenie, ale on zastyga i potem wygląda matowo, więc wydaje mi się, że ten puder był dla niego za mocny. To połączenie potem wyglądało mega sucho i tak ciastkowo potem. Więc ten, pod, ten puder Cooking Time na pewno będzie wyglądał fajnie na jakimś podkładzie bardziej rozświetlającym, kiedy chcemy utrwalenia. Ale fajnie się właśnie nadaje do bakingu korektora, bo z tym korektorem WIBO wygląda to super. Nie mam żadnych zastrzeżeń, więc podkład solo na pewno będzie inaczej wyglądał. Korektor świetny, fajne krycie. Tak jak mówiłam na samym początku, on oksyduje, ciemnieje trochę po czasie, więc lepiej jednak wziąć sobie odcień jaśniejszy. Dalej kredka do brwi. Żel jest moim ulubieńcem, ja go Wam serdecznie polecam, także ten na pewno musi wylądować w koszyku. Ale kredka, nie wiem, czy jest w innym odcieniu, bardziej brązowym, bo widać nawet w podglądzie, ja widzę w podglądzie i tutaj z daleka w lusterku, że ten odcień soft brown jest dla mnie za ciepły. Konsystencja naprawdę fajna i ta formuła tej kredki jest nie za twarda, nie za miękka, fajnie się nią maluje, ale kolor na pewno nie. Dalej produkty do konturowania, których użyłam. Wiecie co, tak wygląda paletka po malowaniu się. Te produkty są mega lotne. Ja myślałam, że one będą bardziej takie, wiecie, miękkie, takie masełkowe, zbite. Bronzer naprawdę ładny odcień ma, to jest taki neutralny brąz. Przeszkadza mi, przeszkadza mi to, że one są takie lotne, że wszystko się sypie.
Powiedzmy, że rozświetlacz i bronzer naprawdę ładnie wyglądają, tylko one dają taki suchy glow, te rozświetlacze. To nie jest taka ładna, miękka tafla. Trochę podkreśla strukturę twarzy. To są rozświetlacze, ja bym je porównała do tych nowych z Eveline. One dla mnie wyglądają tak samo, że to jest glow mocny, ale suchy. To nie jest taki glow od środka. Pyli się, wszędzie się, się pyli. Ja tutaj mam kosmetyki już brudne od tych rozświetlaczy i tego bronzera, bo strzepywałam pędzel i na pędzel się nabiera tego mega. Więc to taki minus tych produktów, ale jak za dziesięć złotych, jeśli Wam to nie przeszkadza, to naprawdę polecam. No, no fajne są, kolory są fajne, ładnie się rozcierają, do tego nie mam żadnych zastrzeżeń. Róż mój ulubiony, mam dwa odcienie, jedynka, dwójka. Mamy jedynkę Peony i on jest pięknym, zgaszonym, y, odcieniem różu, matowy, no piękny jest. Także jego Wam też polecam. Ostatnie rzeczy to jest właśnie tusz do rzęs z Eveline. On daje naprawdę mocny efekt na rzęsach. Błyszczyk, no po prostu zwykły błyszczyk. Na promocji naprawdę można go sobie wypróbować. I mgiełka jak na razie jest faworytem tego. I a, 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 no i to. I cień z NAM. Ta dwójka jak na razie ten cały makijaż wygrywa. Cień jest naprawdę przepiękny, jakby nie ta baza z, z Maybelline. Nie kupujcie tego odcienia Front Runner, to jest tłusty cień w kremie, który się waży. To, co uratowało mój makijaż oczu, to jest właśnie ten cień z NAM Water Foil Eyeshadow. On jest przepiękny. Ja już się nie mogę doczekać, aż go nałożę po prostu na jakiś inny cień. To jest bubel, tego naprawdę nie kupujcie. No i mgiełka uratowała cały makijaż, wygląda wszystko tak odświeżone. Bardzo fajna, naprawdę. No i dobra, mam nadzieję, że ten film Wam się podoba. Jeszcze wszystkie kosmetyki podsumuję, ich ceny, ile ten makijaż tak naprawdę wyszedł cenowo. Na wstępie obstawiałam, że gdzieś tak sto pięćdziesiąt złotych, także jestem ciekawa, czy trafiłam z cenami. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie kciuki w górę. Zachęcam Was do subskrybowania. No i widzimy się w następnym filmie. Pa!